Czesiu, czyś ty się z Wackiem na mózgi pozamieniał? Facetka cię wszamie na drugie śniadanie, jak zobaczy, że nie jesteś przebrany.
W mundurkach chodzą tylko kacapy, a ja nie jestem kacap i będę wysadzać ciężarówki jak partyzanty!
Dobra, chodźmy do tej higienistki, bo się do budy spóźnimy.
Dzień
Dzień dobry!
Dzień dobry.
O, dziubaski, jak miło was widzieć. Wchodźcie. Co was tu sprowadza, moje wypierdziuszki?
No bo w szkole mamy cyborga zamiast pani i się zastanawialiśmy, co jest grane.
Ach, dzieci, no wylali mnie debile i tyle. Absolutnie bez ostrzeżenia. Jednego dnia jestem, drugiego mnie nie ma i dupa. Ech, właściwie to nie wylali, tylko przenieśli do rezerwy higienistycznej.
A co to znaczy?
Aha, ich tam wie w tym ministerstwie.
To na pewno spisek kacapów! Ja bym ich tam wybuchnął!
Dokładnie, już wiem! Będziemy walczyć z nowym systemem metodami partyzanckimi. Wysadzimy automat i zapewnimy pani powrót.
Och, jakie to miłe moje robaczki. Sama bym im chętnie karbidu pod dupska nasypała.
A co to ten karbid?
A to taka fajna prastelina, co wybucha. Macie, może wam się przyda. Ja już w dupie mam ten ich automat. Na razie starcza mi blues.
No dobra, chłopacy, trzeba coś zrobić z tym popieprzonym cyborgiem i go zneutralizować.
Ale co?
Wysadzić! Jak partyzanty!
Dobrze wykomancypowałeś, Czesiu. Karbid już mamy.
No to bierzmy się do roboty.
Zajkowski?
Co?
Babuko!
Barabuch!
Szczekaweczki!
Zawijamy!
Zajkowski, coś ty znowu taki poubijany na facjacie! Skaranie boskie z tobą!
No bo ja...
Nieważne! Anusiak, siad nazad! Chciałam ogłosić jutrzejszy test ogólnosprawdzający wartość waszej edukacji. Z tej okazji napiszemy sobie jutro sprawdzian. Obejmuje on od początku szkoły wszystko, czego wam do waszych pustych łbów natłukłam.
Ale dziś są przygody majora Kuprycza.
Wsrąb maka, ale error!
No przecież jej już kompletnie się gówno na mózg rzuciło.
Wszędzie kacapowie, mówię wam.
Ale od dzisiaj walczy z hordą zmutowaconych kraborekinów z Jowisza.
Dobra, proponuję facetkę jakoś zneutralizować. Nie odpuścimy przecież Kuprycza, no nie?
Zamknąć jadaczki za kały ewolucji! Zobaczymy jutro na sprawdzianie, jakie gadatliwe będziecie!
Fucking shit, ale poracha.